Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry The Forest. W dzisiejszym odcinku mam zamiar udekorować troszeczkę mój dom, mianowicie popowieszać tutaj przeróżne zwierzęce skóry oraz być może jakieś trofea. Dobra, jeżeli chodzi o trofea, to myślę, że dobrym pomysłem będzie je umieścić gdzieś tutaj na zewnątrz, gdzieś przy drzwiach wejściowych. Tylko, o jest, właśnie to. No, gdzieś tutaj koło tych drzwi wejściowych by się przydało umieścić te trofea. Mi się wydaje, że tutaj... O, ale to równo zrobiłem. Tą na górze trzeba będzie usunąć. Myślę, że tutaj powinno być dobrze. Tu mam już tą czaszkę, ta czaszka dobrze wygląda. I może jeszcze jakieś takie ładne trofeum sobie powiesimy nad łóżkiem, żeby się lepiej spało. Dobra. Trofea trofeami, będę musiał trochę tych głów pozbierać. Tutaj jest w ogóle czaszka, dekoracyjna czaszka, tutaj jest zamiast czaszki to głowa odcięta, a nie sama czaszka, więc to akurat taka dziwne, że tutaj jest taka miniaturka. No dobra, skóry. Teraz chcę troszeczkę to udekorować, żeby wyglądało to jak dom łowcy, którym tutaj niewątpliwie w tej grze jestem. Łowcą właśnie. A, tutaj nad drzwiami też by można coś... No nie wiem, tutaj od zewnątrz to nie wiem, czy mi się chce tymi skórami dekorować i je marnować. Wolałbym zrobić tak, żeby po prostu... No czekajcie, co to jest? To jest chyba jakiś wieszak na broń, czy na coś. Ja wolę jednak tutaj mieć jakąś czachę jakieś trofeum powieszone. No więc tak, ja wolę tutaj nad łóżeczkiem sobie jakieś skóry powiesić, żeby po prostu było bardziej przytulnie, czy coś. Są tutaj też skóry tych królików, aczkolwiek te króliki jest trochę trudniej upolować według mnie, więc nie wiem, czy mi się chce te ich skóry wieszać. No więc dobra, tutaj, gdzie by tutaj jeszcze jakąś skórkę powiesić? Może tutaj. No też one ładnie wyglądają, można ich tutaj sporo powiesić i to będzie fajnie wyglądać. Z tym, że no jednak trochę trzeba tych saren upolować, a to różnie bywa z polowaniem na te sarny. Dobra, na razie niech będzie tyle. Zobaczymy, ile w ogóle mam tych skór, bo trochę już tutaj mam. Wystarczy tutaj jedną kliknąć E, jak się ma, i od razu nam się te skóry tutaj wieszają. No, dobra, spróbujmy jeszcze tutaj na razie. Tutaj koło drzwi.
A, dobra. Może jeszcze... A! No tutaj już nie mogę. Tutaj potrzebuję jakąś sarnę upolować. W międzyczasie może ja tutaj powieszę te skóry z tego gekona, jak ja go nazywam, z tego gekona, po prostu, bo chcę trochę na te jaszczurki sobie zapolować. Co ja miałem zrobić? Jedną rzecz miałem zrobić, tylko nie wiem, gdzie to jest. A, miałem w końcu suszarnię na mięso zrobić, bo nie chce mi się do głównego obozu iść, żeby coś zjeść. Postawię sobie taką suszarnię w domu. Oczywiście 18 patyczków, ale to zaraz. Żaden problem, zaraz zdobędziemy. W porównaniu do tego, ile to ja musiałem tych patyczków ostatnimi czasy zbierać, to 18 to jest wręcz bardzo mało. I w końcu będę mógł mieć tutaj mięso. O, królik, znaczy zając. Ale te zające to są strasznie denerwujące, spierdzielają. Przydałaby się tutaj jakaś marchewka, żeby je zachęcić do podejścia. Jako taka mini przynęta. Przydałoby się też na jakieś ptaszki zapolować. O, no i te cholerne zające. Dobra, później się nimi zajmę. Znaczy się, już bym wyruszył na... A czemu tu mi się jakiś kij zrobił jako broń? Ja chcę moją maczetę, znaczy nie maczetę, tylko tą katanę. Znaczy się, na te polowanie wyruszę zaraz. Chcę zbudować tą tutaj suszarnię, żeby nadmiar mięsa, które mam w ekwipunku... O, to już jest przegnite jakieś. A no tak, tu przecież jest coś takiego, że gnije to mięso. To ja je gdzieś wypierdzielę, bo jeszcze się tym zatruję. Na przykład gdzieś tu. No tak, jak się za długo trzyma, to to gnije. Ja o tym całkowicie zapomniałem. Zobaczcie, ile mi tutaj pogniło. O kurcze. Tylko jedna rybka mi została. To takie się, o, zobaczcie, jakieś już zielone, przegnite, fuj.
To tylko tą rybkę powieszę tutaj. No, niech się suszy. Będzie na kolację lub śniadanie. I ja lecę teraz, o jeszcze przed wyprawą trochę grzybków. Mam nadzieję, że nie halucynogennych i ruszamy na polowanie. O, już tutaj jest pierwszy gekon. Chodź tu. Ta katana jest dobra, bo dość szybka. Damage dobry, ale zasięg słaby. A do takiego gekona to nie będę przecież z łuku strzelał. Dobra, wiecie co? Ja zrobię inaczej. Gdzie jest moja kurde włócznia? O, no i po gekonie. Skurowanko najpierw. A teraz mięsko. A, jeszcze jest głowa gekona, ale no ona jest taka mała, że to takie trofeum nawet nie wygląda zbyt fajnie. Jak już to albo sarnę, albo nie wiem, tego dzika, bo tutaj gdzieś te dziki też podobno latają w tych biomach zimowych. Ale ja tutaj nie mam żadnego w pobliżu. Dobra, jeszcze z patyczki, bo zauważyłem, że tam mogę jeden koszyk ukończyć. No. Łeb rekina można załatwić, nie wiem, czy tego nie zrobić za niedługo. Dobra, teraz wyruszamy już na takie prawdziwe polowanie. Ile mam piór? 8 piór. Pióra to jest coś, czego ja zdobywać nie lubię, bo trudno jest czasami te ptaszyska ubić. O! O, ale go ładnie trafiłem, ja pierdzielę. Powiem wam, że z tej włóczni tak ciężko jest w tej grze jakoś mi czasami w coś trafić, nawet, a zwłaszcza w coś tak małego, ale tym razem mi się udało. A, ten łeb mi niepotrzebny. Jak na razie tutaj główną moją zwierzyną są gekony. Jaszczury, legwany, jakby je zwał, jak zwał, tak zwał. Przydałoby się jakaś sarenka, bo tych zająców, zajęcy to ja tak za bardzo nie lubię, one są strasznie upierdliwe. Ale sarna czemu nie? Sarną nie pogardzę. Tylko weź tutaj jakąś znajdź. W ogóle jakoś ostatnio rzadko te sarny jakoś widuję, nie wiem, wyniosły się stąd, czy wybiłem wszystkie? No nie wiem, gdzie te sarny.
Ej, no serio. Chciałem urządzić jakieś duże polowanie, a tu sarenek nie ma. O, jest! Tak, pięknie, ale mi coś dobrze dzisiaj idzie rzucanie tą włócznią. Mam nadzieję, że jej nie zgubię. Już wielokrotnie ja tą swoją włócznię gubiłem. Nie wiadomo, gdzie ją rzucałem. O! Kurde. Łeb sarny to już jest... O nie, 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 nie. Co? Nie trafiłem? A gdzie moja włócznia? Nie, proszę, nie. I taki jest, kurde, z tą włócznią problem. No w tą stronę ją rzuciłem, prawda? Ona poleciała troszeczkę w górę. Ale wydaje mi się, że powinna wylądować gdzieś tutaj. Czy poleciała jeszcze dalej? Albo zapadła się pod ziemię, bo tak też się potrafi stać. No, sarenki sobie tutaj biegają, włóczni nie mam. No szlag czasami trafia z tą włócznią, naprawdę. Zrobimy to inaczej. Gdzie jest mój łuk? Łuk to jest coś dziwnego w tej grze według mnie. Celowanie nim nie wygląda za dobrze. Również jego skuteczność. Taką sarnę trzeba chyba dwa razy trafić. A weź ją traf raz. O! No chyba, że jakoś, nie wiem. Kiedyś było tak, że chyba trzeba było dwa razy. A może zależy, w jaką część ciała ją trafimy, czy coś. Dobra, to skoro już mamy tą głowę tutaj. O, maksymalna ilość mięsa, to idę ją... A, już chciałem do zająca z łuku, ale to chyba nie byłby za dobry pomysł. Idę tą głowę sarny gdzieś powiesić. O, a nie! To to właśnie miałem zniszczyć. Aj, dobra, niech wisi. A, mięso miałem odwiesić, no tak. Bo teraz, kiedyś to chyba się z jednej sarny dostawało kilka kawałków, a teraz... Nie, z jednej się dostawało jeden kawałek, a teraz z jednej sarny się dostaje kilka kawałków. A co ja tu powiesiłem? Ty, to chyba są ludzkie kończyny. A no tak, bo ja kiedyś tutaj takie szczątki kanibali jakieś znalazłem. Możliwe, że ja tyle czasu miałem w ekwipunku? Ja pierdzielę.
Nie no, te szczątki to bym jednak zabrał, bo z nich w razie czego można kości wytworzyć. Dobra. Wracamy do lasu. Jeszcze, o, grzybki jak szybko dorosły. Skubane. Dobra, może w tą stronę uda mi się coś znaleźć. Kiedyś idąc w tamtą stronę można było znaleźć łeb rekina. Jestem ciekaw, czy mi się uda to tym razem. Jak nie, to trudno, może innym razem. A nie, tam jest biom zimowy, no tak. Kiedyś trzeba będzie się tam udać i zapolować właśnie na dziki. Jakiś dziczek by się przydał, jakaś dziczyzna. No ale to spokojnie, na pewno się w przyszłości tam wybiorę. No właśnie, ja dawno w sumie nie byłem na żadnym biomie zimowym. O, tutaj jest akurat część mapki, którą dobrze znam. Bywałem tu wielokrotnie. Tam są takie specyficzne, dość charakterystyczne kontenery. Ogólnie jak ma się wyłączonych kanibali, to chyba rekiny też są wyłączone. Ale to nie wiem, nie pamiętam. Kiedyś było tak, że martwe rekiny leżały na plaży i wtedy w łatwy sposób można było zdobyć ich łeb. A nie wiem, czy tego w jakimś patchu nie zmienili. No, skaczące pudełka i to mnie miało wystraszyć? Ogólnie to jest właśnie taka rzecz, niby pierdółka, ale tak troszeczkę mnie w tej grze bije po oczach. W sensie, no... O, ptaszysko, w sensie mewa. O, dobrze, dobrze. Piórka, dawaj piórka. Piórka potrzebne mi są do strzału. No nie uciekaj! Ach, odfrunęło. O, tutaj. Zaraz sobie wejdę do wody. Trzeba się trochę umyć, co nie? O, dobra, już się umyłem. O, latające pudełka, no mówię, co to jest? No, mówiłem, że o czymś, co mi się w tej grze nie podoba. O żółwie! Dawno żadnego nie ubiłem. A, on już ubity jest, tylko tak tym łebkiem macha. O, oskuruję żółwia, czyli wezmę jego mięso i skorupę. Skorupę już mam. Skorupa mi się przyda do... <laughs> I głowę żółwia. <laughs> Jak to śmiesznie wygląda. I co mam z tą głową zrobić? Nie wiem, może kiedyś zachce mi się kolekcjonować wszystkie zwierzaki, to wtedy może tak. Skorupa się przydaje do Aż do tworzenia tych kolektorów wody. Ale ja w sumie mam jeden, nie wiem, może później przyjdę. No, tak więc chciałem powiedzieć o czymś, co mnie w tej grze tak trochę denerwuje. A, tu jest ta lista pasażerów samolotu, chyba taka znajdźka, co nie? Kiedyś jej tu na pewno nie było. Tutaj jakieś szyby. No więc tak, to są kontenery. Czegoś takiego na mapie jest bardzo mało, wręcz to jest taki punkt charakterystyczny, co nie? W większości gier w tych kontenerach byłyby ukryte jakieś skarby, nie skarby, no takie jakieś skarby, jakieś takie ciekawe itemki w jakichś skrzyniach, coś w tym stylu. A w tej grze nie. Jest to coś, ale w ogóle to, że się tu dotrze, to w żaden sposób nie jest satysfakcjonujące, no bo nic tam nie ma. No była jakaś tam znajdźka, ale co ja z tą znajdźką mogę zrobić? Nic. Ogólnie tutaj jest plaża, jak widać, taka, ale tu chyba kiedyś rekiny leżały, a teraz już nie leżą. O, legwany się tutaj wylegują. No dobra, nic. Chciałem zdobyć łeb rekina, lecz się nie udało. No, a tam jest ten mój samolot. Rozbity. No cóż, polowanie uważam za takie średnio udane. Myślałem, że uda mi się więcej saren upolować. Oraz, że zdobędę ten łeb rekina, ale widocznie teraz już ich ciała po prostu... Znaczy się te truchła tych rekinów już nie leżą na plaży. Kiedyś to było, ale w sumie bardzo dawno w tamte rejony się nie zapuszczałem, więc nie widziałem, że to się zmieniło. O, borówki, czy co to jest? Jakieś jagody. Cholera wie. Jakiś tam chyba dziennik był w... Jakiś tak, nie wiem, bo tutaj ja w ogóle nie studiowałem aż za bardzo tej tutaj książki. Różne to jakieś pierdoły są. Lista rzeczy do zrobienia, tego to ja nawet nie czytałem, nie chce mi się. Tutaj, że mam jakieś jaskinie zwiedzić, znaleźć drogę do tej dziury, co tam jest, mi się tam nawet nie chce chodzić. Znaczy się w przyszłości może pójdę, ale na razie nie. Że mam zbudować jakieś coś obronnego, jakieś mury obronne, czy pułapki, czy coś, ale nie chce mi się tego też robić. No i find Timmy, znajdź tego synka, w przyszłości może się to zrobi. Bestiariusz? Tu chodzi chyba o kanibali, no w sumie ja ich wyłączyłem, więc może jak jakiegoś ubiję, to się pojawi. A tutaj bronie. A tutaj chyba właśnie jakiś taki przyrodnik, bym powiedział, czy coś, opis różnych kwiatków, które możemy tutaj znaleźć, ziół, na przykład aloes, tutaj jaskier, jakieś inne przeróżne tam, przeróżne jakieś tam pierdoły. Za bardzo się w to nawet nie zagłębiałem, nigdy.
Dobra, zapada noc, więc ja wracam do obozu, odwiesić mięso na suszarnię. No i w sumie udało mi się chyba, co miałem zrobić, to mi się udało zrobić. No za wyjątkiem znalezienia tych jakichś bardziej pokaźnych łbów. No i dalej te kończyny wiesza, jakby nie mógł powiesić tylko tego mięsa. Dobra. O, w sumie teraz możecie zobaczyć, jak fajnie wygląda mój domek. Jak jest dobrze oświetlony. Tak ładnie się świeci. No tutaj jeszcze nic nie robiłem, ale mi się nie chce, bo to jest... Parter jest tutaj użytkowym. Dlatego tutaj wszystko robiłem. Jeszcze mogę sobie tutaj na półeczce postawić jakieś medykamenty. Czy tam puszki, czy tam batoniki, cokolwiek tutaj można. Dobra, słuchajcie, w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!